Witajcie ludzie z powrotem przy Zagrajmy w Wiedźmin Powrót Białego Wilka. Mamy tutaj masę potworów, o mój Boże. I coś mi się wydaje, że na Shani, że nawet w innych drogach byśmy musieli eskortować Shani, ale dobra. Pozabijajmy tutaj parę tych potworków. I mamy za zadanie eskortować właśnie Shani do druidów, którzy mają lekarstwa i tak dalej, które Shani by się przydały w szpitalu. Ale tyle potworów to naprawdę jeszcze nigdy nie widzieliśmy naraz, nie? To jest już, to jest premiera, ludzie, to jest premiera. Komputer sobie już prawie nie radzi chyba. <laughs> No mój Boże. A tutaj na tą strażnicę, ciekawe czy przejdą tędy jakoś. No, mają wielkiego mistrza, to chyba jakoś im się uda.
Płonąca róża!
Taki krzyk bojowy, za Narnię! Trzeba zawsze powiedzieć, nie? Żeby wiedzieli, kto to jest. Bo nikt nie wie.
Wiedźminie, nic ci nie jest?
Żyję. Nadeszliście w samą porę.
Miałeś szczęście, że akurat byliśmy w pobliżu. Jestem Jakub de Aldersberg, mistrz zakonu Płonącej Róży.
Geralt z Rivii. Jak zauważyłeś, jestem Wiedźminem.
Wiem, kim jesteś i znam twoje poczynania z bardzo wiarygodnego źródła.
Wyjaśnij, proszę.
Ha, ha! Geralt z Rivii prosi o wyjaśnienia. Ten, który tak hojnie szafuje swoją życiową mądrością.
Wybacz, że się nie śmieję. Nie z braku szacunku, po prostu nie załapałem żartu.
Nie zamierzam nic tłumaczyć. W przeciwieństwie do ciebie jestem człowiekiem czynu. Zbiera mi się na śmiech, gdy wspominam twoje pseudofilozoficzne rozważania. Tylko czas, Wiedźminie, uczy nas czegokolwiek. Jedynie z perspektywy czasu można zrozumieć, co jest słuszne, kto jest człowiekiem, a kto potworem, jak rozpoznać zło i jak je pokonać.
Nie mam ochoty na zgadywanki, więc albo zdradzisz mi przyczynę złości i rozgoryczenia, albo pożegnamy się. Dosyć chłodno.
Wybacz mi, starzy ludzie bywają zgryźliwi. Wiedz, że czasami mówią mi o twoich dokonaniach i choć nie wszystkie twe czyny uznaję za słuszne, zawsze słucham o nich z niekłamanym zainteresowaniem.
Czym sobie zasłużyłem na zainteresowanie wielkiego mistrza zakonu Płonącej Róży?
Lubię wiedzieć, co dzieje się w Temerii. Dzięki temu mogę pojawić się we właściwym czasie i we właściwym miejscu.
No właśnie. Dziękuję za pomoc.
Chociaż nie jesteś człowiekiem, byłeś w potrzebie. Obowiązkiem każdego rycerza jest nieść pomoc potrzebującym. Jest to część naszego powołania.
Brzmi pięknie.
Szkoda, że tak niewielu jest obecnie prawdziwych rycerzy. Właściwie dotąd jeszcze żadnego nie spotkałem.
Mylisz się. Wielka szkoda, że straciłeś pamięć. Mógłbym ci wówczas przypomnieć.
Rozumiem, że Zygfryd uznał za swój rycerski obowiązek donieść o moich prywatnych sprawach.
Mylisz się po raz kolejny. Zygfryd, syn Ejka z Danel, nie jest plotkarzem. Jeśli powiedział mi o tym, to tylko z chęci niesienia pomocy. Moja wiedza pochodzi z innego źródła.
Mogę wiedzieć, jak ma na imię to źródło?
Nosi wiele imion i jest kapryśną kochanką. Już wiesz?
Mhm.
To magia, Wiedźminie.
Ta.
Wiesz, czym jest zakon? Zakon jest ideą, począwszy od podstaw, skończywszy na rzeczach najważniejszych, takich jak cel, wizja, która nam przyświeca. Celem jest nowy świat, porządek, który nastanie po nadejściu białego zimna. Świat, w którym każdemu dane będzie według zasług, nie pochodzenia lub układów. Świat, w którym silniejszy pomaga słabszemu, a zbrodnie spotyka zasłużona kara. Świat jasnych zasad i ideałów. To właśnie jest zakon. Pewnie wiesz, że w nasze szeregi może wstąpić każdy, chłop, kupiec, nawet wiedźmin. Rycerze nie biorą zapłaty za oferowaną pomoc. Awans zależy od czynów.
Rozumiem, że idea nie obejmuje neutralnych wiedźminów. Mam nadzieję, że piękna wizja nie zmieni się w koszmar.
Mam nadzieję, że kiedy nadejdzie czas, zrozumiesz.
Nie będę was dłużej zatrzymywał, ale nie lubię zaciągać długów.
Spłaciłeś swój dług.
Nie rozumiem.
Nie mamy więcej czasu, nic mi nie jesteś winien. Koniec odpoczynku. Formować szyk. Wyzima czeka!
Bywaj.
Ciekawe, co to znaczy. Ale brzmiało to tak, jakby on nas znał wcześniej. No cóż, Wielki Mistrz Zakonu, brawo.
Idę do jaskini druidów. Tam znajdę leki, których potrzebują moi pacjenci.
Pójdę z tobą.
Nie, nie trzeba. Po tej rzezi nie zostało tutaj chyba wiele potworów, a ty masz ważne sprawy do załatwienia.
W takim razie do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Cześć, ale ja i tak idę do druidów, bo miałem plan tam pójść. Oj ludzie. Wielki Mistrz, czekaj, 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 czekaj. Czekaj.
Do zobaczenia, Wiedźminie. Dokończymy nasz...
Naszą rozmowę chciał pewnie powiedzieć. Ale to kurde fajnie wyglądało, jak zniknął tak nagle, jeszcze było słychać, jak mówi. No cóż, Wielki Mistrz to jest dopiero człowiek. Nie wiem. Nawet jeżeli nie jest najmilszym i najmądrzejszym człowiekiem, lubię go nawet, lubię nawet tą postać, powiem wam. Obojętnie, co by się nie stało. Nawet jest to dla mnie przyjemna postać, powiem tak.
Ja tutaj tak bez wiedzy w ogóle zbieram, nawet nie wiedziałem, że jest zlecenie na te potwory. <laughs> Ciekawy. Shani, pokaż nam drogę do przyjaciół naszych. Ta, w ogóle nie ma potworów, nie poradzisz sobie, tak bardzo sobie poradzisz. Głupotę zrobiłaś. Ale to nie jest tak, jakbyśmy sobie w ogóle nie poradzili z tymi potworami, by że zakon nam nimi pomógł. Ale to naprawdę brzmiało tak, jakby ten mistrz nas skądś znał, jakbyśmy byli starymi, dobrymi znajomymi. Skąd on nas tak dobrze znał? Na pewno nie tylko z opowieści, bo <laughs> ballady Jaskra są dobrze... No nie zawsze opowiadają prawdę i nie opowiadają zbyt wiele o Geralcie. O tym prawdziwym Geralcie, trzeba przyznać. No dobrze. Może później się jeszcze coś dowiemy. W każdym razie spłaciliśmy, on teraz spłacił swój dług, czy coś takiego miał na myśli. No dowiemy się później kiedyś. Kiedyś się dowiemy, o co chodzi. Miejmy nadzieję. Może w Wiedźminie Trójce zostanie coś jeszcze wyjaśnione. Patrz, ile życia ty masz, kobieto. Patrz, ile do jasnej cholery masz życia. Jaskinia druidów, tak tutaj zmierzałem. Tutaj chyba będzie też Wielki Łowczy Królewski.
Witajcie, panie Geralt.
Co tu robisz?
W Wyzimie rewolucja. Ludzie i nieludzie mordują się nawzajem. Nie interesuje mnie to. Tutaj uciekają niewinni. Druidzi opiekują się nimi. Ja im pomagam, a przy okazji ochraniam.
Ochraniasz uciekinierów?
Ano, ochraniam. Trzeba pomagać bliźnim.
Wierzysz w wieczny ogień?
Po prawdzie to nie, ale jestem zapobiegawczy. Kilka dobrych uczynków mi nie zaszkodzi.
Mogę się na coś przydać?
Chodzą słuchy, że w okolicach starej krypty na bagnach pojawiły się jakieś zabójcze monstra.
Wiesz coś więcej?
Ludzie powiadają coś o nietoperzowatym potworze i wampirzycy. Zbadaj te sprawy, jeśli łaska.
Porozmawiajmy o czymś innym.
Pytaj, Wiedźminie.
To były dwa trofea tego rozdziału.
Bywaj.
No cóż, ale na razie nie mamy nic do pogadania z Wielkim Łowcą Królewskim. Nasz przyjaciel od pierwszego rozdziału już. Powiem wam, że jedna z postaci, mówiłem to już bardzo często w tej grze, ale tutaj jest wiele fajnych postaci. Jedna z postaci, które bardziej lubię w tej grze, no i którą znamy chyba najdłużej.
Cia.
No, bo od pierwszego rozdziału i to jedna z pierwszych osób, które tam porozmawialiśmy, razem z Shani i Zoltanem. Dobrze, tutaj mamy parę druidów. I jeszcze tutaj kuzyn Corbin. Ale myślałem, że spotkamy tutaj też Zachrin Szmarca, ale jakoś go tutaj nie ma, to pewnie w jakiejś innej jaskini jest. Pogadajmy z najstarszym druidem.
Dobranoc, Wiedźminie.
Nie masz nic do powiedzenia?
Dobranoc, Wiedźminie.
Dobranoc, macie fajne głosy. Ale tutaj kuzyn Corbin to jest część naszego pobocznego zadania.
Wiedźminie, mam sprawę.
O co chodzi?
Zdaje się, że niedawno gościłeś na zamku króla Foltesta.
To prawda.
Nie spotkałeś tam Antoinette, mojej kuzynki? Nic ci nie przekazała dla mnie?
Kuzynki? Wiecie co? Mi się wydaje, że to nie są kuzyny, <laughs> że oni nie są że oni... To jest jakiś wielki gangbang, czy co to ma być tutaj. Nie wiem, ale kojarzy mi się taka jedna grupka ludzi, których znam. No oni mieli dokładnie tak samo. Jesteśmy <clears throat> znajomymi. <laughs> Taka jakby rodzina. <clears throat> Tak. Dlatego mi się to kojarzy. Dlatego takie podejrzenie mam. Dobra, macie taki sam głupi akcent. Owszem.
Owszem. Mam coś dla ciebie od Antoinette.
Dziękuję, stokrotnie dziękuję. Dobry użytek z tych pieniędzy zrobię.
Dobry użytek z tych pieniędzy zrobię. Wiedźminie, mam do ciebie sprawy. Co tam od niego dostaliśmy? <laughs> Bo nawet nie przeczytałem. Coś tam. Coś dostaliśmy. Coś tam dostaliśmy. Więc można być zadowolonym. Shani!
Jesteś moim dobroczyńcą.
Geralt!
Udało się załatwić wszystkie potrzebne leki?
Muszę poczekać. Procedura przygotowywania lekarstw jest nawet bardziej skomplikowana od warzenia eliksirów.
Mogę ci jakoś pomóc?
Nie, dam sobie radę. Możesz iść i ratować świat.
Bywaj.
Znowu! <laughs> Znowu! Dobrze, no to idziemy. Będzie zabawnie. Idę teraz na poszukiwania Zachinszmarca. Dwie ciekawe postaci, które tutaj spotkaliśmy, albo raczej jedna ważniejsza postać, a drugi jakiś debil, któremu musieliśmy dać pieniądze. Ojej, na tych bagnach jeszcze spędzimy dużo czasu. Topielec, sopielec, beczka. Gdzie tutaj jest druga jaskinia? Były tu dwie jaskinie, wiem. Jaskinia uchodźców, tutaj jest, to jest druga jaskinia, a tutaj jest obóz uchodźców. I krypta kruka. Jeszcze jedna, o, jest parę jaskiń. No, to trzeba będzie zapamiętać, gdzie kto jest. Świetnie, pobiegnijmy tam. Ale przed chwilą przy tym dialogu tutaj na bagnach, nie lubię prowadzić tutaj dialogów przez te głupie trawy. Te głupie trawy zasłaniają twarze i to wtedy... Ja lubię patrzeć na te postacie, jak one gestykulują i tak dalej przy tych wszystkich dialogach, a tutaj w ogóle tego nie można widzieć, jak te całe trawy przeszkadzają w tym całym... Przerywają te dialogi, znaczy może nie przerywają, ale przeszkadzają, bo nie widzę tych postaci, nie mogę mojego hobby kontynuować. Tak jakby. Wiesz, otwieraj. Aha, topory mamy tutaj. To ciekawe. Można tutaj sobie resztę wziąć później. Ale tutaj idziemy do kolejnej jaskini. Może dadzą nam spokój w końcu, do jasnej cholery. Jej. Z której strony tutaj mogę wejść? Z której strony? O mój Boże, naprawdę nie lubię tej trawy.
Tu, czy tak, tu. Trawa jest naprawdę najgorszym wrogiem moim w tej grze. Kuzyn Buse. Busy. Kolejny kuzyn. A poza tym nikogo interesującego. No, czego można byłoby oczekiwać?
Wiedźmin Geralt?
Geralt.
Słucham.
Słyszałem, że kręcisz się w okolicach Foltestowego dworu, czy to prawda?
Król wynajął mnie.
Nieważne. Nic już nie chcę wiedzieć. Interesuje mnie tylko moja urocza kuzyneczka. Nazywa się Antoinette. Jeśli ją spotkałeś, na pewno masz coś dla mnie.
Spotkałem twoją kuzynkę. Przesyła ci pieniądze.
O, dziękuję! Stokrotnie dziękuję!
Mój Boże. Jak dobrze, że Asterix i Obelix takich głosów nie mieli. To byłoby naprawdę przekleństwo, gdyby coś takiego było. To byłoby okropne. Uuu, dreszcze przechodzą. Ciarki przechodzą po plecach. Czy tutaj znajdę coś ciekawego? Nie, na pewno nie. Region, korytarz. Fajnie. Jak dobrze, że mam zawsze pochodnie przy sobie, i która się na nic nie zda. Też to lubię. I to bardzo. Najwyższy czas chyba na szybki zapis. Żeby mi przypadkiem z gry nie wyrzuciło i wtedy byłoby trochę głupio, gdybym musiał to wszystko robić jeszcze raz od nowa. To byłoby piękne. Normalnie nie mógłbym się doczekać świąt. Tak byłoby to piękne naprawdę. Wychodzimy stąd i do trzeciej jaskini, może tam będzie w końcu Zachim Szmarc. I będę mógł mu oddać te wszystkie zęby, które dla niego mam. Jaskinia druidów. Tutaj jest kolejny. Tu jest obóz uchodźców, spróbujmy tutaj. Do tych całych krypt i tak dalej, do tych ważniejszych miejsc będziemy później łazili. Jeszcze nie w tej chwili. A potwory można zabijać zawsze. Rycerz temerski, tam na górze coś się dzieje. Jakaś większa impreza chyba. Ojej, musiałem to wyciąć na chwilę. Zakasłałem i zakrztusiłem się prawie moimi własnymi szygami. Tutaj jest musielibyśmy na wyspę iść, a ja chyba tutaj do jaskini chcę iść. No to tam na górę wejdziemy później, a teraz do jaskini. Myślę, że to byłoby najlepszym pomysłem. Utopiec. Tutaj jest roślinka ciekawa chyba. Wygląda ciekawie. Ale najpierw tutaj, a jak ja lubię, jak ja mówiłem już, że kocham to... Mówiłem już, jak bardzo uwielbiam tutaj te bagna. Chyba tak, chyba już to mówiłem. Dobra. Ta perspektywa tutaj się naprawdę przydaje. Bo wtedy przynajmniej coś widać. Nawet jeżeli ta perspektywa jest głupia i nie lubię jej, to nie można powiedzieć, że się nie przydaje. Dobrze. Chodźcie malutkie, chodźcie. Wy tu, chodźcie. No ja się z wami chcę zabawić, no proszę.
Dawaj, dawaj, ty wybuchasz, czy ty? O, też wybuchł, no świetnie. O to chyba mogę wrócić do tej perspektywy, bo już znalazłem drogę. Dzięki. Schowaj to i wchodź do środku, Wiedźminie. Cieplutko będzie w jaskini. Wejdź. Gerwant. Wchodzisz. A nie, bo utopiec tam stoi. Nie, muszę go zapierdzielić. Skąd się wziął ten drugi? Czy oni wstali w sobie tak jakby? A wy co? Skąd wy? Skąd wy tutaj? Normalnie poruszają się jak jakieś żółwie ninja, bo w ogóle bezszelestnie. No dzięki, teraz mogę wejść. Daj mi teraz wejść. No, nareszcie. Może tutaj będzie w końcu z Zachinszmarcy będzie spokój z tym całym gunwem. A, ostatni kuzyn, świetnie. Tego chciałem.
Wreszcie jesteś. Antoinette nie śpieszyła się za bardzo. Gdzie moje złoto?
Kim jesteś?
Kuzynem Antoinette oczywiście. A ty musisz być posłańcem.
Każdego nieznajomego witasz w ten sposób?
Dajmy spokój tym gierkom. Nikt normalny nie zapuszcza się na bagna w tych czasach. Daj przesyłkę.
Głos Zygfryda. To jest normalnie najpiękniejsze w tych głosach jest to, jak ci dubbingerzy, ci aktorowie głosowi próbują ten akcent francuski sfałszować. To jest takie po prostu piękne. O, to takie dla uszu jest zajebiste. O, zaraz, zaraz otwieram spodnie i biorę się do roboty.
Masz szczęście. Rzeczywiście mam coś dla ciebie.
Dzięki. Nareszcie mogę wrócić do domu.
Spoko, Zygfryd.
Tak, wykorzystam swoje wpływy na dworze.
Wow! Widzicie? To jest jakiś spisek. Słyszeliście to? Teraz kiedy my odchodzimy, to on zaczyna... No tak, oczywiście. Gada, tylko z nami gadał tak. Specjalnie gadał z nami w ten sposób, żeby... Obojętnie. On po prostu chciał nas prowokować, zrobić z nas idiotę i dlatego gadał takim głupim akcentem. Zdenek! Zdenek jest. Ale dentysty nie ma. Kamień drogi. Przy okazji ludzie tutaj... Zrobić to już dzisiaj? To ten kamień chyba jest. Czekajcie. A, zrobimy to później. Są w każdym razie dwa takie kamienie. A to jest jeden z nich. Tutaj, Zdenek ludzie. Zdenek. Pograjmy sobie z nim. Jest to dość ciekawa postać i bardzo ważna. Więc zakończmy to.
Geralt z Rivii. Wiedźmin i od jakiegoś czasu znany pięściarz.
A o tobie mówią, że nie masz imienia.
Na razie możesz mówić mi Zdenek.
Nie wyglądasz na potężnego pięściarza.
A, więc to tak. Przyszedłeś tutaj się ze mną zmierzyć.
Jakżeś zgadł?
Gotów do walki?
Jasne, to jest najsilniejszy pięściarz na tej ziemi, ludzie. Widzimy jego pas i bardzo się zmienił w tej modyfikacji. Wcześniej wyglądał jak zwykły druid. Fajnie nawet wygląda z tą brodą i tymi brwiami. Zdenek.
Tak.
Nie traćmy zatem czasu.
Zakończyliśmy pokera, a teraz zakończymy... A teraz zakończymy tutaj walkę na pięści. Mój Boże, naprawdę, to jest takie ciekawe. Jep. No, to nie było zbyt ciężkie.
Gratulacje, Wiedźminie. Jesteś jedną z kilku osób, które mnie pokonały.
Kilku? Ponoć jesteś niezwyciężony.
A tak, bo rezerwuję sobie prawo do rewanżu. A nikt jeszcze nie pokonał mnie dwukrotnie.
Mhm.
Może następnym razem. Jestem zmęczony.
Okej. Zapis. Pierwszy raz go pokonaliśmy, jeszcze raz musimy go pokonać. Muszę dać mu szansę na rewanż. Mogę tak od razu? No mów.
Jedna walka dziennie, Wiedźminie.
Okej.
Jestem stary i zmęczony.
Okay. To ja rozdam talenty najlepiej. Uuu, sporo tych talentów, no to siła, tutaj mam siłę. Mogę dodać jeszcze tutaj utrzymanie... Otrzymane obrażenia minus i żywotność plus. To mogę dać tutaj na złote. To są te złote, które rozdam. Co do srebrnych, to mogę tutaj pancerz albo do zręczności. Czekajcie. Ból, atak. To mi się przyda. Unik, odporność na oślepienie, tak. Wytrzymałość jeszcze się przyda. Odporność na ogłuszenie. Czas trwania ogłuszenia. Tu się przyda jeszcze parę tych umiejętności. Odporność na ogłuszanie. Inteligencja. Produkcja petard. Może spróbuję to. Oraz tutaj czas działania znaków. Dokładnie. Jeszcze brązowych mam sporo tutaj do rozdania. Gdzie tutaj jeszcze nie mam brązowych? Tutaj, tutaj, tutaj. Żeby je rozdać. Tutaj już wszystko mam. Tutaj też już wszystko mam. Też, też, też. Tup. Tutaj mam coś. A tutaj też wszystko. Jeszcze mam 3 talenty, które nie wiem gdzie rozdać. Tutaj mogę rozdać. Nie za bardzo. Wardzie i w Igni też nie mogę już nic dać. No to te dwa talenty ostatnie możemy dać tutaj w Queena. Kiedy ja rozdałem punkty w Queena, to ja nawet nie wiem. Albo raczej w Quena, a nie w Queena. Akcji. Dam tutaj drugi poziom akcji.
Mhm. Dobra. Pokonamy jeszcze raz Zdenka i wtedy zakończymy ten odcinek. A już się przygotował do walki. Przygotował się przyjaciel nasz. Zobaczymy.
Gotów do walki?
Jasne.
Tak.
Nie traćmy zatem czasu.
Bo mój Boże, zaraz znowu muszę kaszleć. Wyżygam za chwilę zaraz moje nerki, moje wnętrzności, wszystko wyżygam. O mój Boże. Bo. Nie będę się odzywał. Udało się, tak. Cholera jasna. Nie mogę dużo mówić, bo zaraz wyżygam monitor. I mikrofon moimi kaszlami w ogóle. Tak wdrapię w gardle. O.
Ząb! Gdzie jest mój ząb?
Obawiam się, że podczas walki zostawiłeś go w mojej dłoni.
Cóż, zatrzymaj go. Wygrałeś ze mną drugi raz. Nikomu wcześniej się to nie udało.
Jakoś wcale się nie dziwię.
Mistrz uznał moje zwycięstwo. Jestem teraz najlepszym pieściarzem tego świata. A jedyną nagrodą to jest ząb Zdenka. Ząb słynnego pięściarza. Tak, ludzie. Jest to opcjonalny, muszę wam powiedzieć, jest to opcjonalny przedmiot, który możemy oddać pewnemu dentyście.
Jedna walka dziennie, Wiedźminie.
Tak, możemy tego zęba oddać dentyście. Czy to nie genialne? Co prawda nie trzeba, ale można, jest to opcjonalny przedmiot. Ale dobra ludzie, w następnym odcinku zobaczymy się tutaj. I się pobawimy. Cześć! Na razie!